Nauczycielstwo jest potrzebne we wszystkich czasach. Czyśmy byli pod ruskim, czy pod Niemcem, to było potrzebne, bo po ukryciu się chowało, uczyło. Przecież ja się po ukryciu uczyłem.
No myślę, że praca nauczyciela jest wyjątkowo ciężką pracą, jeszcze szczególnie z młodymi rocznikami, z młodszymi klasami. I jak najbardziej przyda się uhonorowanie tego człowieka, prawda?
We write the teacher cards mm-hmm. and say thank you.
Uważam, że jest potrzebne, bo ten zawód jest w moim odczuciu taki trochę niewdzięczny, więc tak opłaca się raz na jakiś czas. Jak się powinno świętować? To ja myślę, że świętuje się tak bardzo oficjalnie, tak ceremonialnie z pompą. Wydaje mi się, że wypadałoby tak jakoś bardziej spontanicznie. Nie mam teraz pomysłu, jak to by mogło wyglądać, ale wydaje mi się, że to wymaga takiej większej spontaniczności.
Myślę, że tak. Że jeżeli jest e, na przykład Dzień Dziecka, czy jak, jakiś inny e, dzień, to nauczyciele też powinni mieć swój dzień, który, w którym mogliby świętować, tak samo jak jest Dzień Policjanta, czy jakiegoś, czy Dzień Strażaka, to nauczycielom też się należy.
To oczywiście powinniśmy go świętować. A my akurat jak przy tej okazji no, mamy zjazd absolwentów, także jak najbardziej tak.
Świętujemy jako nauczyciele i z uczniami, jest super.
Ja myślę, że powinno być tylko wolno od szkoły.
Wolno od szkoły, tak, i jakoś tam sobie zorganizują wszyscy.
Tak.
To są podstawa, bo przecież uczą, uczą człowieka, jak w życiu postępować i to od małego do, do dorosłego.
Tak, tak.
No, także to nauczyciele są solą ziemi. Należy świętować ten dzień.
Wydaje mi się, że tak, no bo jednak nauczyciele pełnią ważną rolę, kształcą ludzi, a i tak wiadomo, że nie zarabiają zbyt wiele, więc chociaż taka wdzięczność ze strony uczniów powinna być.
Tak.
Zwłaszcza dla kobiet.
Na pewno, na pewno kosze na głowę nie należy nauczycielom wkładać. Czy na przykład bić ich, jak to się często teraz zdarza.
No, absolutnie.
Także to już jest jakiś upadek zupełny nastąpił obyczajów. No ale myślę, że jakoś ten trend jakoś nastąpi, jakieś odwrócenie i zrozumienie, czym jest nauczyciel.